Cześć. Fajnie, że jesteś. Ciężki dzień?
W miarę.
Kurwa, nie podchodź tego mnie, bo ja nic nie mogę zrobić.
No tak, ale ja wtedy światło mi nie daje po twarzy.
Ale masz to światło, to mamy światło.
Norbi mi mówił, że mam do tego być.
Ja ci mówiłem? Nie, no to światło masz. Nie, bo właź na mnie.
A, przepraszam, to była nie ta scena, to wczoraj było, sorry. Bo mnie ciągnie do ciebie.
Czekaj, słucham.
Dobra, moje możesz zjeść.
O, odstawię ci kiedyś. Dzięki.
Biorę pożarki.
Jasne.
Ty, tylko mi kasę oddaj za te pierogi.
Luiza i Marcin. Przepraszam. Luiza i Wiktor.
Pieniądze oddam profesorowi. Masz.
Odsuń się, rzuć to!
Rzuć to na ziemię!
Rzuć to! Halo, proszę pana, wszystko w porządku? No proszę, idziemy. Idziemy.
Sam coś jest tu tak.
Czekaj, czekaj.
Bierz to.
A wezmę. Sama coś tu weszło?
Sama.
Niech ci idzie na zdrowie.
No, się.
Pa, ten baran duży. Jak coś, jak będzie, to coś powiem głupiego. No ładnie tu.
A co myślisz, że jak jest w górach?
Widzisz, kuski. Mamy barana, takiego jak ty.
A to jest akurat cap.
Wow. Parkowanie w każdy inny sposób jest... Tak. Parkowanie w każdy inny sposób jest niedozwolone i karane mandatem.
No właśnie. A w tym wypadku jest to... Czekajcie. W pełni dobra, okej, okej.
No jak? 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 Super, bardzo dziękuję za informację. Dziękuję, do widzenia.
Do making ofu proszę.
Pożyczał, pożyczał, a ta biedna Ewa... A, kurczę, pomyliłam się. Pożyczał, pożyczał, a tą biedną na... No,
Jak ma na imię? Adę.
Ona się nazywa Ada.
Adę.
No i co?
No pusto, tylko w gówno wlazł.
Zdzisiu, jeszcze raz, bo ktoś mi kaszlał. Uwaga, od Zielińskiego.
Proszę nie kaszleć.
Ode mnie. Co miało na celu udawanie tej utraty pamięci? Nie, tam coś innego. A na co pan liczył, udając tą utratę pamięci?
A na co pan liczył, dając te zaniki pamięci?
Zaniki, nie utratę. A na co pan liczył, udając te zaniki pamięci? Co myślał, że... Myślał pan, ja pierdzielę. Jeszcze raz, co tam jest? A na co pan liczył, udając te zaniki pamięci? Myślał pan, że panu się upiecze?